Cześć, tu Jola z Ultramaszyny. Witam Cię w cyklu Ultraszyciowe Porady. Na co dzień y, zajmuję się nauką szycia. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykorzystać ścieg kryty w maszynie, jak zastosować do tego specjalne stopki. Ścieg kryty, nazywany też niewidzialnym w cudzysłowie, w tej maszynie to jest dokładnie ścieg dwunasty. Na wyświetlaczu, ponieważ jest to maszyna elektroniczna, mamy wybrany ścieg dwunasty. Maszyna nas informuje, jaka jest zalecana stopka, czyli stopka G, i maszyna ustawiła już odpowiednie parametry, szerokość i gęstość, która jest zalecana do, przy użyciu tej stopki do ściegu krytego. Ścieg kryty jest ściegiem elastycznym w pewnym sensie, więc go tutaj zastosuję na takiej grubej dzianinowej materii, jest to tak jakby imitacja flauszu, i umówmy się, że podwijamy w naszym wyrobie dół. Mamy zawinięcie, musimy w taki sprytny sposób jeszcze raz to zagiąć i teraz podkładamy pod stopkę. Stopka, zauważcie, że ma taki tutaj prowadnik. Przy tym prowadniku mamy zgięcie materiału. Oczywiście stopkę opuszczam, włożę troszeczkę głębiej materiał. Dobrze. Opuszczamy stopkę i prowadząc przy zgięciu jedziemy. Stopka w pewnym sensie nam sama prowadzi, ale my tutaj musimy wszystko dobrze utrzymywać. Dobrze. I teraz efekt tego jest taki. Ścieg kryty wygląda tak samo jak na pokazywanym wcześniej obrazku. Po wewnętrz, środkowej wewnątrz tutaj stronie wygląda tak samo, co chwilę odskakujące zygzaczki łapią nam prawą stronę materiału, a po prawej stronie naszego wyrobu nie ma śladu. I teraz, czy zawsze możemy, można tutaj powiedzieć, że w tym momencie, jeszcze tutaj, żebyśmy mieli pewność, jest to zszyte. Zobaczcie, tak? Jest to zszyte. Podwinięcie. Natomiast jeżeli byśmy oczekiwali, że Na takiej cienkiej materii ten ścieg też będzie tak samo niewidoczny, no to to się może nie udać. Mamy małą tutaj gramaturę i zrobię kolejny test. Podwijam, przejdę na drugą stronę, podwijam, zginamy sprytnie. To ułożenie na pewno Ci się przyda do przetestowania drugi raz, żeby Wam się też udało tak złożyć. To pokazałam jeszcze raz. I teraz robię analogicznie. Dobrze, już Wam pokazuję efekt. Tu jest to samo, ale po prawej stronie, w tych miejscach, to dobrze widać, o, mogą się tutaj pojawiać takie pchełki. Jeżeli nić będzie w tym samym kolorze, będzie to prawie niezauważalne, ale już nie możemy powiedzieć, że to jest ścieg niewidzialny, tylko ścieg kryty. Ma zastosowanie i do tkanin, i do takich dzianinowych rzeczy. Wtedy będzie pracował razem z dzianiną i w takiej strukturalnej materii on się nam pięknie skryje. Stopki do ściegu krytego mogą wyglądać różnie, w zależności od tego, jaką posiadasz maszynę, ona na pewno jest dokładnie opisana. To będzie stopka do ściegu krytego z ruchomym prowadnikiem, to się przesuwa, można wtedy uzyskać różną głębokość wkłucia. My używaliśmy tej, ta też jest z ruchomym prowadnikiem i to również jest stopka do ściegu krytego. Instrukcja każdej maszyny dokładnie to opisuje. Czy znaliście te metody, a może macie jakieś inne rozwiązania jeszcze? Piszcie w komentarzach, zostawiajcie informacje, co się udało zrobić z tym ściegiem krytym, czy macie jakieś problemy, piszcie do nas, a niezależnie od tego koniecznie subskrybujcie nasz kanał.